Proszę Państwa, przed nami grupa taneczna Fantastic. Grupa uczy się tańca w ramach zajęć z muzykoterapii na Uniwersytecie Trzeciego Wieku i Osób Niepełnosprawnych w Elblągu. Zespół tańczy od jedenastu lat. Instruktorką i twórcą choreografii jest pani Ewa Kalka ze Szkoły Tańca Broadway. Grupa swoimi... Witamy, witamy. Grupa swoimi występami uświetnia uroczystości uniwersyteckie, ale również miejskie. Zespół osiąga nagrody na szczeblu ogólnokrajowym, ale również i wojewódzkim. W wykonaniu grupy Fantastic zobaczymy przepięknego walca z filmu Noce i dnie. Gorące brawa dla zespołu.
Dziękujemy bardzo. Raz, raz jest. No i Wandzia nie dostała kwiatka, więc Wandzia już teraz ma kwiatka. Dziękujemy bardzo. Super! Przepiękny walc i, i przepiękna muzyka, proszę Państwa. Ten walc po prostu aż serce